10, jest! Ręce do góry zawodniku. Okej, na jednej nodze i znowu przewrócenie, znowu!
O kurwa, nie! Nie, nielegalny dyskwalifikacja!
Ja pierdolę!
Hej skurczybyki, w opisie macie link do strony. Z użyciem mojego kodu dostaniecie darmowe 4 zł, za które będziecie mogli otworzyć skrzynię oraz dodatkowe plus 10% bonusu do doładowania.
O! Witam. To pierwszy stream z Androida. Nowy sprzęt do IRL. Witam, witam. Klimatyzacja chyba się ten odparowuje.
A to przecież jak coś ten.
Fajną ma pani dupcie, można do...
Kurwa debilu, co ty puszczasz? Co ty puszczasz, człowieku? Co ty puszczasz?
Ulubioną aktorkę porno zrób? Ja już nie mam ulubionych aktorek, bo wszystkie już są tak stare, że już skończyły robotę. Skończyły karierę, one mają po 70 lat. Wiesz, jak się lubowałeś w milfach, <laughs> niektóre to nawet kurwa już nie żyją, nie? W sensie, chwała im za to, nie?
Wow, te szmaty znowu są w szoku. Wchodzę ja, moja dupa XL size, size. Nie dotrzymasz mi kroku. Mam buty Chanel, ty ujebany Vans, Vans.
2.1. It will not take Curry 2 seconds to shoot that.
Linie lotnicze, kurwa, Stephen Kerin.
Przepraszam, jedno szybkie pozdrowienie dla widzów na Twitchu. Widzów na Twitchu. Twitch taka platforma.
Pozdrowienia dla widzów na Twitchu.
Dzięki, dzięki bardzo.
Kurczaczki fajne widziałam.
Ty jesteś moim kurczaczkiem malutkim.
A ty moim kogutem.
Kogutem? Co ty? Kogutem.
Lecimy tutaj razem, wchodzi lisu Daniel, Meduza się odważę. Wszędzie mamy na ciele mordo tatuaże. Ej, gdzie nie wyjdę, wszędzie znajome twarze. Jedziemy na bazę, ty też czujesz teraz klimat. Wchodzi tu Meduza, byku, rozpoczyna się zadyma.
<laughs> Zajmiemy się. Ty, to jest tak! Kurwa, ta to się wpierdoliła w te kartony. Myślę, że ty kurwa nie żyjesz, że zginąłeś w serialu. Poczekaj, poczekaj, jak to się nazywa ten serial? Ej, no gdzie spierdalacie? Kurwa mać, no nie lubią mnie w pracy. Kożuchowska! Kożuchowska! Tak jest.
Aga dostała dzisiaj sierpa z rana, bo mnie wkurzyła. Nie może otworzyć szczęki.
Że jak pije się żurawinę, to ma się lepszą drogę moczową, drogi moczowe, bo ją oczyszcza, a skoro jest tam oczyszczone wszystko, to znaczy, że lepiej smakuje cipka. Nie, ogólnie tak to działa. Ja nie mam zamiaru jej jeść, ani nie, dobra, whatever.
Jestem kobietą!
Jak będę poza ich zasięgiem.
Zawsze.
A! Kurwa!
Może.
Jestem V.
O. Kolor. Tak, żeby ta postać, no jakby najwięcej skradła.
Schodzisz ze schodów idziesz do tyłu.
do tyłu, czyli zejdę Ze schodów i idę do tyłu, czyli wracam kurwa tyłem po schodach, ty tłuku jebany. Idę do tyłu, schodzę ze schodów i idę do tyłu, kurwa, czyli wracam z powrotem po schodach do góry tyłem, ty kurwa debilu pierdolony. Co ty masz z tym tyłem, kurwa, no nie wytrzymam, weź się kurwa mu powiedzcie, bo zaraz go rozpierdolę.
Panowie, zapraszam do pierwszej rundy. Boks! Okej, tarcza! To była tarcza zaporowa! Zaporowa! Hubert taśma pierwsza! Hubert taśma tarczą zaporową! Hubert taśma tarczą zaporową! Okej, okej, wchodzi drugi na kolano!
Karol, ale ona nie przyjedzie. Ona nie przyjedzie, ona tutaj przyjeżdża.
Czekajcie, bo żabki szukam.
Podszedłeś do nas i później miałyśmy taką paranoję, że po prostu się ciągle rozglądałyśmy, ale w Warszawie jest taki problem, że każdy chłopak wygląda tak samo.
Ja też.
Ty też.
Ja też, no wiem.
O kurwa, patrz jak dymi, ty! On się kurwa pali! Auto się kurwa fajcy, ty!
Co? Będziesz wiedział, co to płyn chłodzący, nie?
Do czego?
Do samochodu, kurwa, do czego? Do jetpacka, kurwa?
Założyłem, patrz jakie dzisiaj skarpetki były, jedyne człowieku wolne skarpetki jakie mi zostały czyste w chacie, patrz. Patrz kurwa na to. Skarpetko nogi. Wiesz? Wiesz? <laughs> Człowieku do tych, do butów Five Fingersy, jedyne czyste mi zostały.
W ogóle nie będzie przychodził smak, to mogę na chusteczkę?
Nie, bo masz 30 lat, jesteś dorosłym mężczyzną, nie jesteś w stanie połknąć coś.
<laughs> Nie jestem w stanie połknąć nic.
To ja też mogę nie połykać.
Chodź pierwszy, gruby. Wow! Ej, ja rucham pierwszy, odsuń się.
Sandra Dorset jest objęta immunitetem korporacyjnym.
Wiesz on co w ogóle robi w internecie?
Pał, pał, pał.
No.
Tylko tyle.
To jest zwykły pozer, wiesz o co chodzi. On tak, wiesz, gada, że on jest wielki, a on się bał zagadać do każdej dziewczyny. On dopiero jak wiesz, 200 ml wódki wypije, to dopiero tam mu się odważy się zapytać o Instagrama, nie?
Dobra, 0,25 i teraz mam dać na prędkość.
Przestań.
Ten, na Eurobaskecie, jaką grupę Polska ma finalnie grupę? Polska, Eurobasket, bo możliwe w ogóle, że Doncic albo Jokic będą w Katowicach.
Oto kilka filmów na YouTube o Eurobasket Polska. Tak walczą Polacy. Wielka wygrana z Rosją. FIBA MŚ 2019.
Co jest, kurwa?
Ty disco kurwa Karol, no nie. No i Deichmann! No i kurwa Deichmann! Dobra, i pał, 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 ja se kurwa z nim trzaskam.
Dobra, trzaskaj.
Ty, Mogę?
No trzaskaj, trzaskaj.
Nie, mordeczko, to jest nagranie. Deichmannik i kurwa Discokarol.
Siema. Ty jesteś wariat.
Nie, mordo, ja nie jestem kurwa wariat. Mordo.
Chcę ci tyle dać. Chcę, byś mnie miał. Nie.